<laughs> Tata, tata, jestem w basie, mamo, tato.
E, obudził się.
<laughs> O, obudziłem się, obudziłem się, leżę tutaj właśnie na tej wysace. Gdzie ja jestem? Zaraz, zaraz, gdzie ja się znajduję? Tata?
Cześć, młody.
Eee, tata, czemu ty masz taki wielki karabin i czemu ty masz maszkę?
Jestem twoim tatą.
Eee, ty masz jakąś maszkę i tato, ja nie widzę, jak wyglądasz, ja jestem takim dzidziusiem.
Nie mogę jej ściągnąć.
<laughs> Leżę sobie właśnie, zobaczcie, tutaj leżę jako dzidziuś.
Słuchaj, jesteś w moim królestwie.
Jestem w takim kokonie. Co?
Ja jestem twoim starym ojcem.
Jesteś moim tatą? Serio?
Tak, dokładnie.
Ej, to jest mój tata w maszce, ale fajny, jaki fajny tata. Ale tylko nic nie widzę twarzy i wszystko jest... Czemu tutaj jest taki wielki monitor? A czemu tu jest Kasia tyle?
Nie będziesz widział, bo jesteśmy teraz w mojej, e, w moim pokoju, do którego nikt nie ma wstępu.
Nikt nie ma tu wstępu i tylko ja tu mogę, jestem z tobą? Serio? Ale fajnie!
Tak, dokładnie.
Ale super, dobrze. Okej, tato, tato, dasz mi jakiś strój? Hmm.
Tak jest, muszę ci dać strój, żebyś jakoś ładnie wyglądał. Podejdź tutaj do tego ochroniarza.
Okej, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. O jednego, okej.
Tu tak, o, on tam ci da ciuchy.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, zobaczę, okej, dobra, sprawdzamy, patrzcie.
Ubierz się ładnie.
Wow! Yo! Ej, co jest?
O, od razu lepiej.
Patrzcie, patrzcie, zostałem jakiś mały. Ej, co jest? Widzicie, wyklułem się, zobaczcie, jaki mały jestem. Ej, czemu mam takie ubranie czerwone, tato? Czemu mi dałeś ubranie takie czerwone?
Tak ma być. Słuchaj, to jest taka gra. Ty jesteś teraz ochroniarzem.
Gra? No, jestem ochroniarzem jako dzidziuś, ale przecież te dzieciaki nie grają właśnie w takie gry.
Na spokojnie wszystko ci wytłumaczę. Chcesz, chcesz już, żeby ci opowiedział?
Ale tato, a czemu tu stoi jakiś gość, pan? Ej, czemu on ma maszkę i ty? Ej, yy, ja mam dwóch...
No, słuchaj, to jest boss.
Dwa ta... Mam dwa taty? <laughs> Tata.
Nie, masz jednego tatę, to mama, można powiedzieć.
To jest mama? Mama? Dobra, nie wiem, co tu się dzieje, no nie.
Słuchaj, chodź za mną, pokażę ci, jak to wygląda.
Wezmę sobie tylko złoto. O, wezmę sobie złoto, okej. A to można się napić tego? O, jakie fajne.
Nic tam nie pij, ej, ty nie wiesz, co ty pijesz. Zostaw to, to je dla dzieci.
A co to jest? <laughs>
To jest woda z akwarium.
A, z akwarium. Och, co to, to, to. Dobra, dobra, ile tu kasy? Mój tata jest bogaty.
Zostaw to moje pieniądze, chodź.
Ej, ale nie wiem, nie wiem, czym się zajmujesz, tato. Nie wiem, czym się zajmujesz. Dobra, to idę, idę.
Zaraz ci wszystko wytłumaczę, musimy wejść po schodkach do góry.
Okej, wychodzimy, wychodzimy, lecimy do góry, zobaczcie, wchodzę, jestem malutki bardzo. Zostawcie dla mnie łapeczkę, dla dzidziusia, Smajlusia, zostaw jedną łapeczkę. Ja się sprawdzę, kto łapeczkuje, a my wchodzimy do góry. Zobaczcie, jaki mam fajny strój elegancki. Wow, co to jest? Co to jest? Wow, ej, tu się przechodzi, ale super.
Czekaj, czekaj na mnie, synek, ja już idę, już idę.
Ale super, ale kozak, yo, patrzcie, idę normalnie się, jaki mały tutaj.
Tutaj, dawaj za mną, dawaj za mną, a więc tak, to jest pomieszczenie, w którym chodzą gracze, słuchaj, i wybierają gry.
Co, gracze?
Znaczy, to ja im wybieram gry, a oni je w nie grają. Jeżeli coś zrobią źle, popełnią e, błąd jakiś, to automatycznie są usuwani z tej gry i już ich więcej nie ma.
Co? Co? Usuwanie z gry? Ale co, co, co? O co tu chodzi?
Chodź, chodź ci wszystko pokażę, tutaj za mną.
Dobrze, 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 już idę, już idę, już idę.
Chodź, chodź. Otwórz te drzwi, dasz radę popchnąć je, takie wielkie?
Okej. Okay. Próbuję otworzyć. Hy, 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 hy. O, otworzyłem!
E, odejdź, ja to zrobię. O, bardzo dobrze.
Uuu! Jo, ile tu panów! Dzień dobry! Dzień dobry wszystkim!
Dzie- Dzień dobry.
No, oni cię nie będą słuchać, bo mają akurat przerwę.
Dzień dobry! Jestem, jestem synem mojego taty, który jest tutaj szefem. To jest mój tata.
Tak jest, dokładnie, to mój syn.
Wow.
O, woohoo! Ja będę was wszystkich ochraniał! Tak jest, jestem małym ochroniarzem i was wszystkich ochronię. Tylko nie wiem, co się tu gdzie robi.
Synek, chodź tutaj, trzymaj, dla ciebie mam coś.
Co tu się robi? Co to jest?
Weź to nie dla dzieci.
Co to jest? Coś dla mnie?
To nie dla dzieci, to nie dla dzieci, on nie jest takim zwykłym dzieckiem, bierz to, synek, bierz to.
To jest dla mnie? Serio? A po co to mi? Co to jest?
To jest dla ciebie i jak nie będą się ciebie słuchali, to celujesz w głowę i pół!
Po, po, po! A, ale fajnie!
No, ale nie w nogi, nie w nogi, uważaj!
<laughs> Tak, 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 tak! Słuchaj się mnie, słuchaj się mnie, słuchaj! Ej, ty, słuchaj się mnie!
Yy, dobra, dobra, cofnijcie
Inaczej dostaniesz! Ty
No,
się, cofnijcie się.
też rozwalę!
dokładnie.
Po, po, po! Rozwaliłem go! Dobrze, ta, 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 rozwaliłem go!
Tak, elegancko, tylko ej, oni muszą coś zrobić źle, żeby zostać rozwaleni, uważaj.
<laughs> Aha, rozwaliłem tego pana, a nic nie zrobił źle. To...
No, dokładnie, trzeba uważać na to.
To źle? Aha, dobra, to przepraszam. Dobrze, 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 dobrze. Okej, jaki fajny ze mnie ochroniarz. To co robimy?
Chodź, pokażę ci, gdzie są rozgrywane gry, chodź za mną.
Ej, a co to? A co to są za skrzynie? Tu jest jakieś tak lub nie. O co tu chodzi?
Tu się głosuje, jeżeli chcą gracze grać dalej, to odkładają tutaj zielone takie kulki na tak, a jeżeli nie chcą grać dalej, no to odkładają na nie i większość, jeżeli wygra, no to zostają i grają.
Aha! I teraz ludzie, ludzie, ludzie dali parę głosów na nie, a, na, a dos, dali bardzo dużo na tak, to co, oni będą grali, dalej grają w gry?
Tak, wszyscy grają wtedy.
Jest! Gramy w gry, ale super, gramy w gry, ale fajnie!
Chodź ci pokażę resztę gier, gdzie są rozgrywane.
Woohoo! Dobrze, ej, to może zabierzemy już parę osób na grę. Może weźmy ich na parę gry, co?
W sumie? Dobra, to czekaj. Za mną!
Okej, to bierzemy. Okej, gracze do gry, gracze do gry, bo będę strzelał, będę strzelał!
Raz! Do gry!
Po, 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 do gry, do gry!
Chodź, synek, za mną!
Jo, ile ludzi idzie!
Wiemy, no.
Wszyscy gracze idą do gry, ja idę z nimi! Woohoo, ale fajnie, let's go! Lecimy, Sigma Boy! <laughs> Dobrze, ej, ciekawe.
Zapraszamy tutaj, tutaj, za mną, za mną i tędy!
Jestem małym ochroniarzem. Mały ochroniarz. Ej, widzowie, ja się urodziłem jako ochroniarz normalnie. Od małego jestem ochroniarzem. Ja tu będę najlepszym, najlepszym ochroniarzem w tej grze. Ale super to będzie. Ho, ho, będzie jazda.
Synek, chodź, bo się zgubisz tutaj.
Dobrze, już idę, już idę, już idę. Idziemy, idziemy, idziemy. Tak, ja ciekawe, gdzie, dokąd pójdziemy do tego góra.
Gracze za mną!
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, za mną będę strzelał, będę rozwalał wszystkich! O, tu są jakieś pomieszczenia! Jedno pomieszczenie, o!
Tak jest, wchodzimy zaraz do nich.
Zapraszamy, zapraszamy, zapraszam, Baby Smileslow zaprasza wszystkich, zaprasza. Dobrze, i tutaj zapraszamy.
No to otwieraj, maluchu.
Tutaj, tędy otwieraj drzwi.
Co ty powiedziałaś?
I to jest kreska, która wyznacza start.
Szapiesz się do mnie?
Yy, nic, nic nie powiedziałam, nic.
Ej, ej, szapiesz się, szapiesz się, masz jakieś szapy? Masz jakieś szapy?
Nie, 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 świetnie wyglądasz.
Zaraz cię rozwalę, zaraz cię rozwalę, jak będziesz szapała się do mnie. Chcesz coś? Chcesz coś? Chcesz, chcesz? A?
Nie, nie,
Sapy, sapy?
Ej, synek, synek, zostaw na razie, zostaw.
nic nie chcę, nic nie chcę, wszystko w porządku.
Tu na grze będziesz nawalał, chodź.
No ja, bo ona, bo ona się... On, ona się do mnie sapała i ja musiałem ją ogarnąć. No.
Będziesz jako ochroniarz, trzymaj pistol, tutaj wyrzuciłem ci.
Jo, ale fajnie. Dobrze, i teraz co, jak kokolako?
I słuchaj, i teraz chodzi o to, że jak lalka będzie się odwracała w tą stronę, to oni nie mogą iść, nie mogą się ruszać, a jeżeli będzie się odwracała do drzewa, to oni mogą wtedy się ruszać.
Okej. Dobrze, no to zaczynamy, lecimy. A jak to śpiewa? A lalka?
Start!
Jak to lalka leci? Jak tata, ja, tata, jak lalka śpiewa? Jak śpiewa lalka?
No, jak, jak lalka śpiewa? No, ja, ty nie wiesz?
Nie, nie wiem, powiedz mi.
No to się dowiesz po tej rozgrywce, dobra? Wtedy ci powiem.
Okej, dobrze, a to, że ona zaśpiewa. O, śpiewa!
Śpiewa!
Kokolako, ci, si, picia, pata.
Tak, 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 ale cicho, cicho, dobra, niech idą, nie grają, dawaj!
Okej, idą, idą. Ej, lalka patrzy, lalka patrzy! Stój! O, widziałem! A, rozwalicie, rozwalicie, masz, masz, rozwalę cię.
Tak jest, synek, bardzo dobrze.
Jednego rozwaliłem.
Ci, co się ruszają, to rozwalić.
Okej, a ci stoją, czemu stoją? O, ty mały, ej, oszukują!
No, bo oni sobie... E, to jest na czas, więc ja bym się im kazał, ra, raczył spieszyć.
Pośpieszcie się, to bo to jest na czas, inaczej padniecie, słyszycie, skacze, pokazuję wam. Już biegać, już. O, biegną, słuchają się. Dobra, dobra. O, lalka patrzy, wszyscy odpadają.
Lalka patrzy.
<laughs> Lalka patrzy, wszystkich rozwala. Pa, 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 rozwala wszystkich!
Ej, synek, bo to trochę nie fair.
Czemu, a czemu lalka patrzyła, wszystko widziała?
Bo jak ruszysz jednego i drugi się ruszy, to trzeba tego drugiego też rozwalić.
Aha, to, to przepraszam, to ja nie chciałem, to, yy, to lalka nie patrzy, możecie iść, zielone. Koko, lako, czerwone, ba raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy!
Dobra.
O, stójcie, bo was rozwalę, jako ja wszystko tu widzę, jestem taki mały bejbuś, ja wszystko będę widział, a moimi...
Dobra, patrz tam, synek, ja idę do przodu zobaczyć.
Moimi oczami ja wszystko widzę. <laughs> Ja mam takie wielkie oczy jak pięć złotych. <laughs> Dobrze i... Czekaj, Baba Jaga, okej, już nie patrzy, biegnijcie, szybko biegnijcie, biegnijcie.
Dobra, biegnę.
Biegnij dziewczyno, dawaj, te biegi, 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 bo inaczej padniesz.
Biegnę, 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 no.
Bo cię rozwalę, bo cię rozwalę, słyszysz?
Nie rozwalisz mnie.
Dobra, uwaga, uwaga, Baba Jaga patrzy! Okej, Baba Jaga patrzy, dobra, tam ci przeszli, ale mieli farta.
Jak, synek, bardzo dobrze ci idzie, doprowadź ich do końca.
Dobrze, tato, tato, dam radę, ale tata ma giwerę, ale on ma lepszą szpluwę, ej. Ty, tato, masz lepszą szpluwę, ja takiej nie mam, nie?
No bo jestem większy.
Aha, dobrze, ja kiedyś też taką będę miał, kiedyś też taką będę miał. Dobrze, okej, no to w takim razie idzie, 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 okej, okej, nie patrzy, a szybko, szybko biegnij, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bo cię rozwalę, dawaj, biegnij.
I szybko.
O, uwaga, uwaga! <gasps> Zatrzymała się przed, mogłaś biegnąć. O, kto się rusza, kto się rusza?
Uff.
O, wszystkie stoją, dobra, stoją, stoją, okej, nic się nie rusza, dobra. Ja tu wszystko patrzę, ja wszystko widzę, wszystko widzę. O, dobra, jajka się obłacza, okej. I już możecie, zielone.
Dobra, szybko.
Dobra, a masz, jeszcze cię rozwalę na końcu.
O.
Okej, rozwaliłem go, tato. Dobrze czy źle?
No dobra, ale lalka się nie patrzyła akurat.
A, przepraszam. Ojej, nic nie chciałem, przepraszam, jestem pierwszy dzień w robocie. Przepraszam.
No nie, to był mój kolega najlepszy.
Dobra, bo zaraz ciebie rozwalę.
O nie.
I idziemy teraz tam.
<laughs> Idziemy do...
No ale dlaczego?
Przepraszam, bo pierwszy raz jeszcze ja dopiero się uczę tego wszystkiego, jestem bejbusiem.
Mój kolega.
Za mną!
Przepraszam.
Ja dopiero się wszystkiego uczę, przepraszam.
Do drugiej gry.
Dobra, dobra, idziemy, za mną, za mną biegniemy. A co to za drzwi są? O, ja już urosłem, ej, jestem większy. Minęło trochę dni i ja już jestem...
Synek, synek, chodź tutaj.
Jestem już większy, zobaczcie, jestem większy. Wow, to są ochroniarze. Ej, on jest kółkiem. Właśnie, ja też chcę być kółkiem, też chcę być ochroniarzem.
Chodź tutaj, bo ja już jestem starszy, słuchaj, i ty będziesz potrzebował mnie zastąpić, więc oddam ci moje bronie.
O, już jesteś starszy?
Chodźmy do zbrojowni, tutaj będziesz się uczyć wszystkiego.
O, zastąpić? Ej, co jest?
Tu masz spanie.
Okej, tu będę się uczył, siedział. Dobra, tu jest spanie, okej.
Tak jest.
On mi wszystko pokazuje.
Teraz zbroję, nie zbroję. Słuchaj, podaruję ci moje, moje pistolety. Trzymaj, to są najlepsze, najmocniejsze, jakie tylko możesz mieć.
Wow! Ale kozak!
Także uważaj na to i na siebie, bo możesz siebie też rozwalić.
Ale super!
Daję ci tutaj różne mocne pistolety, także uważaj na nie.
Ej! One są bardzo fajne, takie fajne jak mój koc! Fajny, elegancki, bardzo miękki, przytulny. Takie koce są w ogóle na moim sklepie. I tak samo z puzzlami, wpadajcie, sprawdzajcie, są wyprzedaże, zobaczcie tutaj. Są wyprzedaże, totalne czyszczenie magazynu, do końca stycznia mamy promocję, później się skończą i nie będzie. Także spieszcie się, link w opisie, smajslo kropka p l, puzzle, koce, tak samo koce elegancko, bardzo fajne koce, na te dni zimne to jest elegancko. Tak samo poduszki do koców, też mamy poduszki. Wpadajcie, sprawdzajcie i razem z czapką smajslo kropka p l, SmileSlow Team, czekam na was. Link w opisie. E, dobra, okej, dzięki tato. O, mam, mam, mam bronię.
Dałem ci wszystkie moje bronie.
Okej, dziękuję, mam bronię, mam bronię. Super, super. E, tato.
Teraz będziesz musiał sobie radzić beze mnie. Wiesz, jak gra polega, na czym polega, więc...
To bez ciebie? Ale poczekaj, tato, przecież ja jeszcze nie dorosłem. O, jeszcze nie dorosłem, no nie. A ja chcę być kółkiem. Ej, czy to jest kwadrat? Oddawaj maskę! Po, oddawaj maskę, oddawaj maskę, powiedziałem. Zabrałem mu maskę, jestem kwadratem. O, jestem lepszy. Haha, widziałeś, tato? O, o, wstał, e, zrespił się. Ej, ja mam teraz maskę.
No bo to jest ochroniarz, go nie można rozwalać.
A ja jestem, mam i kwadrat mam, jestem lepszym ochroniarzem. Dobra, to idziemy do kolejnej gry. Musimy wziąć tych ludzi.
Tak jest, idziemy, naprzód.
A teraz gdzie idziemy, tato?
Chodźcie, chodźcie, ta zabawa polega na chowaniu się.
Tato, gdzie idziemy?
Gdy to się rusza, to będzie stop i wtedy trzeba schować się do...
Okej, to jest taka karuzela. Tutaj, a, tutaj biegamy i śpiewamy. Okej, będzie fajnie.
Tak, i będę mówił ilość, która musi być zamknięta w tych pomieszczeniach. Jeżeli ilość nie będzie się zgadzać, to niestety trzeba wystrzelać wszystkich.
Okej, dobrze, tato, wszystko się rozumie, będę patrzał, biorę teraz najlepsze spluwy, będę wszystko patrzał. Okej, no to tańczyć na karuzelę, raz, dwa, trzy.
Na karuzelę.
No dobra, no.
Mingle, da, da, da. Da, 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 da. Ja nie, zapomniałem, jaka piosenka tu była. O, nie, jaka...
Kółko kręcimy się.
Się, ha, ha, koko, ko, kręcimy się, ha, ha, koko, ta, na, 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 na.
Kółko kręcimy się. Na, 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 na.
Ej, kiedy, kiedy stop, kiedy stop, tato, kiedy stop? Oni, oni...
No dobra, stop! I po trzy osoby do środka!
Stop! O, trzy osoby, trzy osoby, trzy, trzy.
Po trzy?
O, tam biegną trzy osoby, dobra. Hu, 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 za dużo osób tam biegnie. Będzie trzeba ich rozwalić. Tato, tato, tam za dużo osób wchodzi. Tato, tato.
No to będzie trzeba ich rozwalić.
Okej, to jeszcze mają chwilę czasu, tak? Jeszcze mają chwilę czasu, wchodzą tam.
Tak, tak. Ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, już!
Cztery, trzy, dwa, jeden, koniec! Dobra, dobra, ja sobie zobaczę. Okej, patrzę tutaj, otwieram!
Tych, co nie weszli, to
Bo będę was rozwalał, jak tu będzie, uwaga. Raz, dwa, trzy. Okej, dobrze, wygraliście, dobrze, wygraliście, wygraliście. Dobra, idę dalej.
ich zostawiamy i patrzymy, tu są na zewnątrz.
O, tu ci, tu zostali, a masz, odwalę O, raz, dwa, trzy, cztery, za dużo! Po, rozwalam!
Wszystkich!
Nie!
Dobra, rozwaliłem, okej, rozwaliłem. Elegancko, dobra, kolejne osoby tutaj, nie. O, tu widzę kolejnych! O, o nie, tu były trzy. O, o, przepraszam, tu były trzy. Yy,
Ej, ale synek, tak nie robimy. My nie oszukujemy.
yy, yy, przepraszam, tu były trzy osoby, ja je rozwaliłem. Nikt nie widział.
No i co żeś narobił?
Nikt nie widział, tato, nikt.
Nie potrafisz, nie umiesz, tyle lat cię już uczę, a ty nic.
O, tato, sapesz się do mnie, sapesz się do mnie, co?
No nic nie umiesz!
Ej, to ty nic nie umiesz!
Tyle ci mówię, tyle ci mówię, tyle ci powtarzam, że nie rozwalamy osób, a ty sobie dalej nie...
To ty nic nie umiesz!
Nie, nie, nie ogarniasz tego, nie ogarniasz, wyrzucam cię z tej roboty, wyrzucam cię z tej roboty, już tu nie będziesz robił, rozumiesz?
To ty nic nie umiesz! Ty nie ogarniasz tego, ty nie ogarniasz się, nie, ja cię wyrzucam! Nie, ja cię wyrzucam, nie, ja cię wyrzucam, nie, tato, czemu mnie wyzywasz? Co, tato? Czemu to robisz?
Nie będziesz tu robił i tyle, bo nie umiesz, nie znasz się, ej!
Nie, rozwalę cię, a masz, a masz, rozwalę cię! Aaaa! Au! Patrzcie, teraz ja będę, ja będę teraz szefem, <laughs> teraz ja będę liderem. Mój tata nie będzie mi podskakiwał, teraz ja będę wszystkimi zarządzał. <laughs> Zobaczcie, teraz ja jestem szefem Squid Game. Teraz ja będę wszystkim rozkazywał. Pff, patrzcie, jestem liderem. I teraz wszyscy będziecie się mnie słuchać. Wszyscy! <laughs> Jestem największym liderem. I cała gra jest moja jako Squid Game. Ej, będę rozkazywał, ej, ochroniarz, ochroniarz, chodź za mną. On będzie i będą wszyscy mnie się słuchali, dlatego że zostałem szefem Squid Game. Oh yeah, ale fajnie będzie. Co zrobić mam liderem? Napiszcie w komentarzu, co ja mogę zrobić jako szef Squid Game. Co miałbym zrobić? Piszcie komentarze, a ja to zrobię, bo mogę wszystko, dlatego że jestem szefem, więc mogę wszystko robić Squid Game. Piszcie mi komentarze i wpadajcie na mój sklep. Pamiętajcie o moich kocach, o moich puzzlach, o moich y, czapkach. Tak samo fajne czapki mam turkusowe, zobaczcie, takie elegancko czapki i tak samo żółte. Wiele rzeczy jest. Wpadajcie, link w opisie, smileslow kropka p l, SmileSlow Team!